Janusz Matysiak, zastępca dyrektora do spraw eksploatacyjnych z Zachodniopomorskiego Zakładu Pol-Regio w Szczecinie.
Jesteśmy w nowym składzie, w nowym pociągu N sześćdziesiąt trzy, tak? Dobrze?
N sześćdziesiąt trzy H i ta literka H y, sugeruje wprost, że jest to tak zwana hybryda.
No właśnie, co to znaczy?
To znaczy, że pojazd jest bimodalny i jeżeli jedziemy pociągiem na linii, gdzie jest sieć trakcyjna, ma podniesiony pantograf, jedzie jako pociąg elektryczny. Tam, gdzie się kończy sieć trakcyjna, pantograf jest opuszczany, za-, załączany jest silnik spalinowy i silnik spalinowy daje energię do napędu tego pojazdu.
Jak dużo pasażerów może wejść na pokład tego pociągu?
Jednocześnie sto pięćdziesiąt osób może usiąść w tym pojeździe i jechać. Jeżeli jest frekwencja większa, więc część może stanąć i jakieś tam krótkie odcinki między przystankami również przejechać.
Jaka, jak szybko może ten pociąg jechać napędzany silnikiem elektrycznym bądź też na tej trakcji spalinowej?
Jeżeli silnik spalinowy napędza ten pojazd, jedziemy do prędkości sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, to jest bardzo szybko, ale na liniach zelektryfikowanych nawet do stu sześćdziesięciu.
Mhm. Podróż ze Szczecina do Koszalina na przykład, ile będzie trwała teraz?
Teraz tak, jeżeli będziemy jechać z Kołobrzegu czy z Koszalina przez Goleniów, więc to taki będzie typowy, taka, typowy przykład, jak ten pojazd się sprawdzi. Czyli na odcinku Koszalin-Kołobrzeg pojedziemy pod drutem trakcyjnym, później z Kołobrzegu do Goleniowa będziemy jechać pociąg, napędem spalinowym i od Goleniowa do Szczecina znowu kilkadziesiąt kilometrów pod siecią trakcyjną. Razem z Koszalina do Kosz, do Szczecina przez Goleniów powinno wyjść koło dwie i pół godziny.
No, halo.